Na pewno będę musiał lub nie, muszę się dowiedzieć, muszę to skonsultować z lekarzem, zejść z bomby, zrezygnować ze wszystkich jakichś rodzajów, nie wiem, oralnego dopingu i tak dalej, wyczyścić sobie krew. Tak, ja wiem, że was takie to wyciskanko nie interesuje w tych sprzętach, ale wiecie, że ja muszę sobie pewien rozdział zamknąć w życiu, więc...
Od teraz kreatyna Creapure od KFD również w kapsułkach. Sprawdź nową, wygodną formę podania.
Dzień dobry, witam Was ze swojej jaskini w Cieszynie. Postanowiliśmy, że tak spontanicznie zrobimy dzisiaj trening wyciskania, ponieważ główne wyciskanie robimy zazwyczaj w weekendy. W sobotę nam wypada Monster, a dosyć znaczący progres w tym moim wyciskaniu jest, więc dam wam też taką namiastkę, ewentualnie moje przygotowanie do tej soboty. Wyciskanko, potem jakaś lekka pompka, coś sobie pogadamy. W sumie dzisiaj jestem sam, więc za bardzo też nie ma co przeciągać. Lecimy z tym. Przypierdoliłem to, kurwa. Co to? To jest taki, kurwa, zjebany odcinek, taki... To, kurwa, będziemy trenować, kurwa? Będziemy napierdalać hantlami, kurwa? <laughs> Zanim ja w ogóle przejdę do wyciskanka, ja muszę troszeczkę się przygotować, wiecie, bo co chwilę te jakieś bóle się dziwne pojawiają, a im bardziej się przykładam do tych wszystkich ćwiczeń, powiedzmy, wdrażających mnie do wyciskania, tym częściej, coraz częściej unikam jakichś nieprzyjemności, głównie związanych z tym moim lewym barkiem. Nie wziąłem sobie dzisiaj mojego gua sha, tego, co mi kiedyś Andrzej Wodyn pokazał. To też robi niesamowitą robotę, jeżeli chodzi o ten bark, ale poradzimy sobie czymś innym. Taki mały research względem tego czasu, który minął od operacji, bo nie każdy był w stanie to śledzić, natomiast ja sam doskonale wiem, co się pozmieniało, gdzie są jeszcze blokady, co jeszcze należy przełamać i co może sprawiać potem trudności. Takim głównym, podstawowym moim problemem było to, że pomimo wykonania tej operacji, ja i tak dalej nie czułem tego wyprostu. Ten wyprost przyszedł tak naprawdę dopiero niedawno i jestem w stanie naprawdę wykorzystać potencjał rozwojowy tego tricepsu, kiedy zacząłem czuć właśnie tą głowę, której wcześniej jakby nie było, bo była urwana. I ja już zaczynam podchodzić do tego bardziej asekuracyjnie. Czuję, że coś jest rozlatane, czuję, że dobra, zrobiłem ostatnio 300 kg, dosyć fajnie, dynamicznie, ale czułem się niestabilnie i samo to poczucie tej niestabilności daje mi w głowie taki stop, żebym jeszcze przystopował. Zmniejszmy, zejdźmy z ciężaru, nie idźmy wyżej. I tak już poszedłem trochę za wysoko niż to, co sobie planowałem. I teraz Taki jeszcze jeden mały apel do tych wszystkich, którzy budzą się po prostu ze złym humorem, którzy nie mają chęci do rozpoczęcia dnia. Taka oto zasada, taka oto taka motywacyjna rada, motto nasze codzienne tutaj u nas bryluje i polecam się zastosować. Słuchajcie, piszę tutaj do chłopaków właśnie z sekcji, kurde, czy ktoś będzie, bo no mi się troszeczkę źle to wyciąga z tym bolącym barkiem, ale nic, jakoś sobie myślę, no i poradzimy. O, czarne spodnie i urok posiadania dwóch psów, że codziennie wyglądam, jakbym onanizował się gdzieś cichaczem i dochodził na własne spodnie. Z drugiej strony, jeżeli bym tak robił, to mam wymówkę, że to psy, nie? Ho! O Boże. No i siedzimy na trójeczkach. No. I teraz tak może mniej chaotycznie omówimy sobie, co będzie mnie czekało w najbliższym czasie, co i dlaczego, co wynikło. Prawdopodobnie plany wszystkie odnośnie startów będę musiał przesunąć, albo na razie w ogóle odroczyć całkowicie. Na pewno będę musiał lub nie, muszę się dowiedzieć, muszę to skonsultować z lekarzem, zejść z bomby, zrezygnować ze wszystkich jakichś rodzajów, nie wiem, oralnego dopingu i tak dalej, wyczyścić sobie krew, bo zastanawiam się, czy już teraz to sobie poruszać, ale mam tam, dzwoniłem do Sebka teraz, do sobie kota, bo chcemy ruszyć w jakąś tam aukcją, zbiórką, jakimiś materiałami, ale dlaczego? Dlatego, że u mnie w rodzinie stała się rzecz przykra dla w sumie każdego. Dotyczy ona, w sumie mogę powiedzieć, w sumie tak, zastanawiałem się, czy tak naprawdę to mówić, ale uznaliśmy, że kurde, i tak jeżeli mamy działać, to działajmy i tutaj trzeba o takich rzeczach mówić, mimo że potrafią one być bolesne. U mojego brata zdiagnozowano ostrą białaczkę i chcemy, bo teraz tak naprawdę 6 tygodni pierwszych będzie kluczowe, tam już się zaczęła chemia, jest dosyć tak poważnie, natomiast ja jestem dobrej myśli, żeby nie było, ja nigdy nie będę jakiejś złej myśli, więc uznałem, że trzeba działać, a jeszcze tak jak mówię, z Sebą gadałem, z kotem i z tą całą resztę, tutaj mam też wsparcie od ekipy KFD.
Ale chcemy zrobić z Obcolem i z całą resztą właśnie jakieś licytacje, jakieś aukcje do wylicytowania, jakieś treningi, jakieś nasze medale, czy może jakieś charytatywne zbiórki, zawody, żeby tam po prostu wspomóc to wszystko, bo to się dopiero później zaczną jakieś tam koszta. Każdy i tak z nas pomaga co może, ale mogą spore te koszta wyniknąć, zwłaszcza że będzie wykluczony prawdopodobnie dłużej niż rok, a jednak tam też jest rodzina na utrzymaniu i no chcemy po prostu pomóc. Właśnie i ten trzeci już jest taki, że ja go zaczynam lekko dopychać, uciekałem do tej protrakcji i zaczyna się ból, ale to nic, bo teraz sobie damy monsterka, jakiś taki mniejszy, no się do 250 sobie dzisiaj dojdziemy, a może nawet mniej. Zobaczymy, bo potem jeszcze jakaś pompka. Fajne mamy sprzęty, ja wiem. O tak. Śmiejcie się lub nie, ale to naprawdę pomaga. Całe te gua sha, jeszcze teraz od Headwaya mam taki przyrząd, co się jeszcze podgrzewa do tego. Jak nic mi z tym barkiem nie pomagało, no tak to naprawdę robi mi robotę. Całe te bóle znikają. No już jest o wiele lepiej, już mi to przestaje przeskakiwać. Jak to się tam odbywa, to nie wiem. Czasami trzeba fajnie... O, poczułeś? No widzisz, jak tak fajnie przeskakuje? Do krwi, do krwi. My tu mamy zasadę, że jak coś się robi, to do krwi. Trzeba zemdleć, dopiero wtedy jest dobrze. To jest tak jak w latach 90., dopóki się nie zażygałeś krwią na przedpokoju, to matka i tak cię wysłała do szkoły. U nas jest tak samo. Tak, ja wiem, że was takie to wyciskanko nie interesuje w tych sprzętach, ale wiecie, że ja muszę sobie pewien rozdział zamknąć w życiu, więc... Ach. O, i coś, co was zainteresuje, czy to na tym, czy na 300 kg ostatnio, bo to robiłem w dwóch warstwach. W dwóch warstwach, proszę Towa? W dwóch warstwach. No, jest taki jeden moment na dole, gdzie ja naprawdę czuję pociągnięcie po tym tricepsie operowanym. Natomiast nie jest to coś, co miałoby być niebezpieczne. Po prostu to tam już zaczyna się naciągać. A wiecie, to jest na sztywno te nici i troszeczkę mi to każe zwalniać. Ale to dobrze.
Tak jak mówiłem, troszeczkę na spontanie dzisiaj ten trening. No ale lepiej nagrać cokolwiek niż nie nagrywać nic. No a poza tym była sprawa do przekazania, więc spoko. Druga rzecz jest taka, że niestety mam tu tylko Bartka, a w obecnym stanie mojego barku czy tricepsu, nawet takie tam 2,7 powiedzmy, jest już takim ciężarem, który muszę troszeczkę darzyć respektem, ponieważ jeszcze się z nim tak nie zaprzyjaźniłem jak kiedyś, więc już trzeba sobie na to uważać. Nie będzie w razie, czy jak mi to spadnie, to nie ma drugiej osoby, nie ma, <laughs> żeby ktoś to pozbierał ze mnie. Także jakbyśmy się nie zobaczyli. Hop. Okay. O, ale to jest to. Ja tydzień bez treningu i ja się czuję tak niestabilny, widzieliście jak to szło. Dlatego to przetarcie dzisiaj będzie takie spoko. A troszeczkę teraz polecę takie pompki, w sensie łapy, zrobić biceps, triceps. Głównie na tym tricepsie się skupić, troszkę go wyizolować. No bo on w końcu zaczął pracować, co za chwilkę wam pokażę fajne, bo zazwyczaj zapewne widzowie, którzy wcześniej już byli, to pamiętają mój zakres ruchu, że nie miałem tego wyprostu w tricepsie. Natomiast teraz już nawet robiąc na hantelkach, zamykam w pełni ten ruch. To nie jest, że ja go wykończę we wszystkich seriach, znaczy we wszystkich tych, ale takie 6 ruchów w pełnym wyproście zrobię. Zaraz to pokażę, to sobie będziecie mogli ocenić. Jakiś taki weźmiemy, no nie wiem, no może, no kurde. No dobra, namówiliście, no. <laughs> No jest kurwa, czy nie jest? Jest wyprost. Bo jak ja tą rękę doprowadzę do takiego stanu, jaka ona była przed zerwaniem i mając do dyspozycji teraz taki sprzęt jak te koszule, no obstawiam, że może być grubo. Nie, proszę pana, wcale się nie napinam. A ja tak normalnie chodzę, nie? To nie jest tak, ja tak tam poszedł, tam pobiegł. Mógłbym tak wyglądać, nie? Na co dzień tak. Jest, kurwa, dobrze?
O kurde, jak to niesamowite. Nawet nie będę wam w stanie tego odpisać teraz. Ostatnio moje próby na Francuzach kończyły się tak tym, że dochodziłem dotąd i uciekało to. Teraz kurde, no jednak schodzę poza tą głowę i jest spoko. Nie napinam się standardowo. Dotarliśmy do końca odcinka. Wyglądam naturalnie? Wyglądam? Co? Jest ok? Jest ok? Dotarliśmy do końca odcinka, troszeczkę chaotycznego odcinka, ale mam nadzieję, że coś każdy z Was z tego dla siebie wyciągnął. Tymczasem myślę, co by Wam tutaj zaproponować do następnego odcinka, może jakieś Q&A, moglibyście zostawiać jakieś pytania w każdym temacie. Myślę, że możemy takie coś nagrać i z chęcią odpowiem, czy ja, czy ktoś, powiedzmy, zaangażowany w to wszystko. Także tyle na dzisiaj. Subskrybujcie kanał KFD, mój kanał i do zobaczyska.